Cześć! Dzisiaj na temat gatunku, który jest jednym z najkrótszych gatunków epickich. Nowela. Zasadniczo nowelę kojarzymy z pozytywizmem. I nie jest to złe kojarzenie, dobrze, że akurat takie skojarzenie mamy. Chciałem, żebyśmy sobie powiedzieli, skąd się w ogóle nowela wzięła, ponieważ to, w jaki sposób nowela wygląda, jest uzależnione od tego, jaki jest jej rodowód. Nowela pojawia się już w starożytności. Pierwszą osobą, którą wskazuje się jako autora noweli, jest Arystydes z Miletu. W drugim wieku przed naszą erą napisał opowiadania, które są zaliczane już do nowelistyki, to opowieści mileckie czy też milezyjskie. Również z tego czasu jeszcze bardzo, bardzo wczesnego moglibyśmy wskazać takie teksty, które są nowelami, a pochodzą na przykład z tradycji orientalnej. Pamiętasz baśnie z Tysiąca i jednej nocy? To też są konstrukcje, które mają podobny charakter jak nowela. To nie jest tak, że nowela później nagle gdzieś zaniknęła i pojawiła się w pozytywizmie. W tysiąc dwieście osiemdziesiątym roku były spisywane nowele przez anonimowego, z racji tego, że mamy wtedy czas e, średniowiecza, przez anonimowego Florenczyka, nowele, które opisywały życie ludzi w trzynastym wieku. Były to nowele, które pokazywały, jak wierzą, jak żyją, jakie mają obyczaje, jakie mają, jaką mają wiedzę. To były nowele, które głosiły pochwałę dla średniowiecznych bohaterów, które podziwiały obyczaj rycerski. Zatem i średniowiecze włożyło swój dorobek do nowelistyki europejskiej. Troszkę później, bo już w tysiąc trzysta czterdziestym dziewiątym roku powstają nowele, które pisze Boccaccio. Boccaccio jest pokazywany jako ten, który dał najbardziej wyraźny wzorzec dla nowelistyki europejskiej. I jeżeli myślimy o noweli, która jest związana na przykład z polskim pozytywizmem, to najczęściej odwołujemy się do tego, co zostało ukształtowane przez Boccaccia w Decameronie. Cóż to takiego jest Decameron? Decameron jest zbiorem stu nowel. Skąd one się wzięły? Boccaccio opisuje to w ten sposób. Siedem kobiet i trzech mężczyzn ucieka z Florencji przed zarazą. Kryją się w podmiejskiej willi i tam spędzają dziesięć dni. Żeby zabić jakoś ten czas nudy, postanawiają, że każda osoba codziennie będzie opowiadać jedną historię, jedną nowelę.
Nowella oznacza nowość, wiadomość, więc taką wiadomość każdy z nich chce sobie przekazać. Ponieważ ich opowiadanie ma zająć dziesięć dni, stąd jest wzięta nazwa. Deka hemera oznacza z greckiego dziesięć dni. Właśnie w ten sposób jest ułożony ten tekst. sto opowieści zebranych w dziesięć dni. Chciałem Wam powiedzieć jeszcze, w jaki sposób wygląda nowela, ponieważ charakterystyczna jest jej budowa. I ważne jest, żebyśmy umieli rozpoznawać nowelę na tle innych gatunków, które są gatunkami zaliczanymi do prozy. Nowela jest utworem pisanym prozą. Jest to tekst niewielkich rozmiarów, który posiada bardzo wyrazistą kompozycję. Można powiedzieć, że ma niesamowicie skondensowaną akcję. Eliminowane są wszystkie luźne motywy, wszystkie dygresje, wszystkie epizody, które nie łączą się tak naprawdę z tym, co autor chce nam przekazać, wszystkie komentarze oraz bezpośrednie charakterystyki miejsc czy bohaterów. Zatem otrzymujemy tekst, który naprawdę w swojej treści jest bardzo mocno uszczuplony. Fabuła ma konstrukcję, charakter bardzo dramatyczną. Można by powiedzieć, że jesteśmy w stanie wyznaczyć schemat, przebieg fabuły w noweli. Na początku zawsze mamy wprowadzenie. Wprowadzenie do sytuacji. Później następuje rozwój akcji. I ten rozwój akcji jest coraz bardziej intensywny. Coraz więcej rzeczy się dowiadujemy. Coraz więcej rzeczy jesteśmy w stanie zaobserwować. Aż do momentu, w którym akcja przyjmuje punkt kulminacyjny, czyli dochodzimy do najważniejszego momentu w treści noweli. Po punkcie kulminacyjnym następuje szybkie rozwiązanie akcji i doprowadzenie aż do puenty. Zazwyczaj punkt kulminacyjny jest przesunięty bardzo mocno na koniec tekstu. Ta konstrukcja, którą teraz żeśmy sobie opisali, wprowadzenie, powolny rozwój akcji do miejsca, które nazywamy punktem kulminacyjnym, potem szybkie rozwiązanie akcji i zakończenie, jest charakterystyczna dla dramatów antycznych. Dramat antyczny tak samo wyglądał jak nowela. Pamiętaj, skoro nowela jest wywiedziona z tradycji antycznej, to podobieństwa mogą być tutaj pomiędzy tym, co jest charakterystyczne dla konstrukcji noweli, a tym, co jest charakterystyczne dla konstrukcji dramatu.
Nowela ma wiele wspólnego z dramatem antycznym. Gdybyśmy się dokładnie przyjrzeli wielu nowelom, byliśmy, bylibyśmy w stanie wskazać, że to, co jest w ramach konstrukcji świata przedstawionego, często zgodne jest z zasadami trójjedności, które były wyznawane w dramaturgii antycznej. Ponieważ nowela ma ograniczoną przestrzeń, ma ograniczony czas akcji, ograniczoną akcję i bardzo często ograniczoną ilość bohaterów. Zbieżność pomiędzy nowelą a dramatem antycznym widać bardzo wyraźnie. W kontekście noweli pojawia się również takie teoretyczne stwierdzenie jak sokół noweli. Czym jest sokół noweli? Sokół noweli jest związany z kompozycją tekstu. Jest to istotny dla konstrukcji utworu element. Taki element, taki motyw, który będzie się pojawiał w każdej fazie, o której żeśmy sobie mówili przy okazji rozwoju noweli. Dlaczego akurat sokół? Wzorcem dla tego pomysłu konstrukcyjnego jest nowela Boccaccia Sokół. Jedna z nowel umieszczonych w Decameronie. To właśnie na podstawie tej noweli zostało stworzone to pojęcie, ponieważ w tym tekście sokół, który jest tytułowym bohaterem, można by tak powiedzieć, pojawia się od początku do końca. Tragicznego końca, ale nie chcę zdradzać, zdradzać tutaj wszystkiego. Dobrze jest sobie przeczytać ten tekst. Na pewno jesteś w stanie go znaleźć w sieci. Zatem zapamiętaj proszę. Nowela ma swój rodowód antyczny. Zarówno antyczna Grecja, jak i świat Orientu mają swoje przykłady nowelistyki. Potem nowela jest wykorzystywana na różne sposoby. Średniowieczny Il Novello, Boccaccio i jego tekst Decameron i późniejsze, najbardziej nam znane nowele pozytywistyczne. Skąd taka popularność noweli? Jest to krótki tekst, zwięzły, o bardzo charakterystycznej budowie. Stosowany po to, żeby treść była przekazywana prosto, jasno, a żadne dodatkowe elementy nie zaciemniały tego, co autor chce przekazać. Jeżeli interesują Cię różne gatunki literackie, czy te związane z prozą, czy z poezją, czy z dramatem, spotkajmy się. Zasubskrybuj ten kanał. Możesz wiedzieć więcej.